Czasem życie zaczyna szeptać. Nie hałasem, nie dramatem, ale subtelnym przesunięciem w powietrzu. Zmiana, którą czujesz, zanim ją rozumiesz. To spojrzenie w lustro, które nagle wydaje się obce. To znajomy zapach, który budzi tęsknotę za czymś, czego jeszcze nie znasz. W mitach i snach każda wielka podróż zaczyna się od wołania. Carl Jung nazwał to momentem przejścia. Tą chwilą, gdy stary świat staje się zbyt ciasny dla duszy, która zaczyna rosnąć. Ale to nie jest hałaśliwe wezwanie. To cichy, ale nieustępliwy puls, który mówi: już czas. W starożytnej Grecji istniały dwa pojęcia czasu: Kronos i Kairos. Kronos to czas zegara, linearny, przewidywalny, codzienny. Ale Kairos to czas święty. To moment jakościowy, nie ilościowy. To chwila, w której coś niewidzialnego przeciska się do naszego świata i zmienia wszystko, jeśli jesteśmy wystarczająco obecni, by to zauważyć. Wszechświat poprzez to, co Jung nazwał nieświadomością zbiorową, otwiera bramy. Nie na zewnątrz, ale do wewnątrz. Te bramy są ukryte w naszych snach, w spotkaniach, które wydają się przypadkowe, w zmęczeniu, które nie jest tylko fizyczne, ale duchowe. To są znaki, że dusza jest gotowa na przejście, choć umysł może jeszcze się opierać. Gdy nadchodzi Kairos, życie nie zawsze staje się łatwiejsze, ale staje się prawdziwe, autentyczne. I wtedy zaczyna się podróż. Nie tylko przez świat, ale przez siebie samego. Bo gdy Wszechświat woła, nie chodzi o to, by uciec od życia, ale by wreszcie w nie wejść, w pełni obecny. Nieświadomość nie mówi słowami, mówi obrazami, symbolami, emocjami, które przychodzą znikąd i zostają na długo. Mówi przez sny, przez przeczucia, przez drobne sygnały, które z pozoru nie mają znaczenia, a jednak poruszają coś głęboko w nas. Carl Jung rozpoznał, że nieświadomość to nie chaos, to nie przypadkowe odpady psychiczne, jak sądzili niektórzy jego współcześni. To system żywy, inteligentny, współczujący. I co najważniejsze, pełni dwie niezwykłe funkcje, które często działają równolegle. Pierwsza z nich to funkcja kompensacyjna. Oznacza to, że nieświadomość równoważy to, czego brakuje w naszej świadomości. Jeśli żyjesz tylko w głowie, pojawią się sny pełne ciała, instynktu, dzikości. Jeśli jesteś zbyt posłuszny, pojawi się cień, ta część ciebie, którą próbujesz ukryć, ale która domaga się integracji. Druga to funkcja prospołeczna, czyli ukierunkowana na przyszłość. To ona sprawia, że nieświadomość nie tylko balansuje naszą psychikę, ale także przygotowuje nas do czegoś nowego.
Czasami przez sny, które wydają się prorocze, czasami przez impulsy do zmiany, zanim jesteśmy na nie gotowi. To jakby nasza dusza wiedziała wcześniej, że zbliża się nowy rozdział i próbowała nas na niego powoli przygotować. To nie jest magia. To głęboka psychiczna mądrość zakorzeniona w tysiącach lat ludzkiego doświadczenia. Nieświadomość nie działa przeciwko nam, ona nas prowadzi, ale trzeba nauczyć się jej języka. Trzeba zatrzymać się, wsłuchać się. Zamiast zbywać sny jako dziwne albo emocje jako nielogiczne, warto zapytać, co moje wnętrze próbuje mi powiedzieć. Bo zanim zmieni się świat zewnętrzny, wewnętrzne drzwi muszą się uchylić. Zdarza się, że budzisz się pewnego dnia i wszystko jest tak, jak było. A jednak coś jest nie do zniesienia. Twoje życie z zewnątrz może wyglądać w porządku, ale od środka zaczyna cię dusić. Codzienne rytuały stają się puste. Ludzie, których kochasz, są bliscy, ale ty jesteś daleko. A to, co kiedyś cię cieszyło, już nie porusza twojego serca. To nie jest lenistwo, to nie jest depresja w klasycznym sensie, to coś głębszego. To przesycenie egzystencjalne. Pierwszy znak, że twoja dusza zaczyna się budzić do innego życia. Carl Jung mówił, że człowiek nie rozwija się poprzez komfort i dostosowanie, ale przez konfrontację z cieniem i pustką. Kiedy wszystko wydaje się stracić sens, to często nie jest koniec, ale początek. Początek wyjścia z życia, które było zbyt małe dla twojej prawdziwej natury. To doświadczenie przypomina starożytną, mistyczną ideę – noc ciemna duszy. To czas, gdy Bóg milczy, światło znika, a dusza błąka się w nieznanym. Ale to właśnie w tej ciemności zachodzi transformacja. W niej zaczynasz słyszeć swoje prawdziwe imię. W tym stanie często pojawia się gniew, frustracja, rezygnacja, ale pod nimi kryje się jedno – wezwanie. Dusza mówi: już wystarczy, już czas. To moment, w którym nie można już udawać. Głos wewnętrzny, który tak długo był tłumiony przez obowiązki, przez strach, przez opinie innych, zaczyna przebijać się na powierzchnię. I chociaż jeszcze nie wiesz, dokąd zmierzasz, już wiesz, że nie możesz zostać tam, gdzie jesteś. To pierwszy znak. Nieprzyjemny, dezorientujący, ale absolutnie konieczny. Bo zanim narodzisz się na nowo, musisz poczuć, że stary świat już ci nie wystarcza. Pośród chaosu i pustki pojawia się coś nieoczekiwanego. Niekiedy to tylko cień myśli. Czasem impuls tak delikatny, że ledwie go zauważysz. Ale coś zaczyna cię wołać. Nowy temat, nowa pasja, nowa osoba. Coś, co wcześniej nie miało znaczenia, teraz elektryzuje.
Przypadkowa książka spada z półki i trafia prosto w twoje pytanie. Spotykasz kogoś, kto mówi dokładnie to, co musiałeś usłyszeć. Zaczynasz widzieć powtarzające się znaki, symbole, dziwne zbiegi okoliczności. To nie przypadek, to synchroniczność, jedno z kluczowych pojęć Junga. Synchroniczność to znacząca koincydencja, która nie ma przyczyny logicznej, ale ma głęboki sens psychologiczny. To jakby świat zewnętrzny zaczynał odzwierciedlać twój świat wewnętrzny, jakby wszechświat mówił: widzimy cię, idź dalej. To właśnie wtedy aktywuje się archetyp, który czekał na swój moment. Archetyp to uniwersalny wzorzec, matryca psychiczna, która leży u podstaw ludzkiego doświadczenia. Gdy coś głęboko w tobie rezonuje z nowym impulsem, to nie przypadek. To archetyp zaczyna się poruszać. I to on przyciąga do ciebie symbole, ludzi i sytuacje, które karmią twoją wewnętrzną przemianę. Nie chodzi tu o ucieczkę od bólu. Przeciwnie, to subtelne przyciąganie do czegoś prawdziwszego. Do czegoś, co daje nadzieję, ale też budzi lęk. Bo wszystko, co nowe, wymaga opuszczenia starego. To drugi znak, że wszechświat działa. Nie poprzez logikę, lecz przez zachwyt. Nie poprzez plan, lecz przez magnetyzm. To moment, gdy dusza zaczyna wyciągać rękę w stronę przyszłości, nawet jeśli jeszcze nie zna drogi. Jest taki moment, kiedy mimo strachu ruszasz. Nie masz gwarancji. Nie wiesz, co będzie dalej. A jednak czujesz, że nie możesz już dłużej stać w miejscu. To nie jest brawura. To nie jest logika. To niewytłumaczalna odwaga, która pojawia się z głębi duszy. Jakby coś pierwotnego przebudziło się w tobie i powiedziało: zrób to. W psychologii głębi Jung nazywał ten moment aktywacją archetypu bohatera. To nie oznacza, że stajesz się kimś nadludzkim. To znaczy, że stajesz się sobą, ale pełniej. To znaczy, że twoja jaźń, dotąd uśpiona pod warstwami lęku, przystosowania i powinności, zaczyna się poruszać. Odwaga nie oznacza, że się nie boisz. Odwaga to poczucie konieczności działania pomimo lęku. To głos wewnętrzny, który staje się silniejszy niż głosy wokół ciebie. Czasem objawia się jako decyzja zakończyć coś, co już nie żyje. Odejść, powiedzieć nie. Innym razem jako tak dla czegoś nowego, ryzykownego, ale prawdziwego. To właśnie ten impuls, często cichy, ale nie do powstrzymania, jest trzecim znakiem, że wszechświat otworzył drzwi. Nie przez spektakularne wydarzenia, ale przez twoją gotowość. To twoje serce mówi tak, zanim umysł zdąży znaleźć wymówkę.
I tu dzieje się coś kluczowego. Kiedy robisz ten pierwszy krok, świat zaczyna się poruszać razem z tobą. Pojawiają się nowe drogi, których wcześniej nie było. Pomocni ludzie, nowe możliwości. To nie magia, to efekt wewnętrznego zestrojenia z Kairos. I choć nikt nie może iść tą drogą za ciebie, ten pierwszy krok czyni cię innym człowiekiem. Bo od tego momentu już nie żyjesz z przypadku, żyjesz z wyboru. Trzy znaki: przesycenie, przyciąganie, odwaga. Na pierwszy rzut oka to tylko stany psychiczne, przemijające emocje. Ale kiedy spojrzysz głębiej, zobaczysz wzór. To nie są przypadkowe etapy, to proces. Precyzyjnie zsynchronizowany wewnętrzny mechanizm przebudzenia. Carl Jung nazwałby to polem synchronistycznym, psychologiczną przestrzenią, w której nieświadomość, archetypy i zewnętrzne wydarzenia zaczynają ze sobą współgrać. Jakby świat przestawał być oddzielny od twojego wnętrza. Jakby życie mówiło, jesteśmy gotowi, teraz ty. Wszystko zaczyna się od przesycenia. Gdy dusza nie może już oddychać w zbyt ciasnym świecie, coś zaczyna się kruszyć. To bolesne, ale konieczne. W tym pęknięciu pojawia się światło. Nowe fascynacje, przypadkowe spotkania, sny, które nie dają spokoju. I kiedy wystarczająco długo słuchasz, pojawia się impuls, którego nie możesz zignorować. Odwaga. To właśnie te trzy znaki razem tworzą trójkąt transformacji. Każdy z nich sam w sobie może być niezrozumiały, ale razem stają się językiem wszechświata. Każdy z nas może doświadczyć tego procesu inaczej. Dla jednych będzie to nagłe olśnienie, dla innych powolne dojrzewanie. Ale rdzeń jest zawsze ten sam. Wewnętrzne poruszenie, zewnętrzna odpowiedź, decyzja do działania. W takim stanie pole synchronistyczne zaczyna działać jak magnes. Przyciąga ludzi, sytuacje, informacje, które wspierają twoją przemianę. To nie są cuda w magicznym sensie. To skutek głębokiego dostrojenia duszy do momentu Kairos. Trylogia synchronii nie mówi: teraz będzie łatwo. Ona mówi: teraz jesteś gotowy. Kiedy świat zewnętrzny zaczyna odbijać twoje wnętrze, a znaki stają się zbyt wyraźne, by je zignorować, pojawia się pytanie: jak mam rozmawiać z tym, co nieświadome? Carl Jung nie tylko badał nieświadomość, on ją słuchał. A jedną z jego najgłębszych metod była aktywna wyobraźnia, technika, która pozwala na świadomy dialog z nieświadomością, nie przez interpretację, ale przez bezpośrednie spotkanie. To nie medytacja, to nie fantazja. To wchodzenie w kontakt z obrazami, które pojawiają się w snach, wizjach, emocjach i pozwalanie im mówić. Wyobraź sobie, że zamykasz oczy i wracasz do snu, który cię poruszył.
Ale tym razem nie tylko go oglądasz, wchodzisz w niego. Pytasz postaci, kim jesteś, czego chcesz. Pozwalasz symbolom się rozwijać, bez kontroli, bez cenzury. To właśnie tam, pomiędzy jawą a snem, działa funkcja transcendentna. Funkcja transcendentna to zdolność psyche do łączenia przeciwieństw, świadomości i nieświadomości, rozumu i intuicji, logiki i obrazu. To właśnie ona tworzy nową jakość, nową perspektywę, która nie była dostępna wcześniej. Nie przez analizę, ale przez doświadczenie. W tym dialogu nie chodzi o poprawność. Czasem pojawią się postaci dziwne, przerażające, niezrozumiałe. Ale każda z nich niesie wiadomość. Każda jest częścią ciebie, która chce zostać zauważona, zintegrowana, przyjęta. Rozmowa z nieświadomością to akt odwagi duchowej. To zaproszenie do spotkania z tym, co zostało wyparte i co czeka na powrót. To nie jest droga szybkich odpowiedzi, ale jest to droga najgłębszej prawdy. I właśnie tam, w tym wewnętrznym dialogu, zaczynasz nie tylko rozumieć znaki wszechświata, ale uczestniczyć w ich tworzeniu. Każde przebudzenie rodzi opór. Nawet gdy znaki są jasne, nawet gdy serce już wie, umysł zaczyna stawiać mur. I to jest naturalne. Bo zmiana, choć konieczna, zawsze oznacza śmierć jakiegoś dotychczasowego ja. Jung mówił, że człowiek nie boi się cierpienia, boi się przemiany. Nie boimy się stracić tego, co nie działa, boimy się utraty tożsamości, którą przez lata budowaliśmy, nawet jeśli była ciasna, nawet jeśli bolała. Opór przyjmuje różne formy. Trzy z nich są szczególnie podstępne. Strach podszeptuje: to nie czas, nie jesteś gotowy, co jeśli zawiedziesz? Strach mówi językiem przetrwania, nie duszy. I choć chce chronić, często trzyma nas w miejscu, które już nas nie karmi. Racjonalizacja. Umysł zaczyna tworzyć logiczne powody, by nic nie zmieniać. Może przesadzam. To tylko faza, nie? Każdy czasem czuje się zagubiony. To głos starego porządku, który broni się przed rozpadem. Impulsywność, przeciwieństwo bierności, ale równie niebezpieczna, to działanie bez kontaktu z wewnętrzną prawdą. Ucieczka do zmiany, byle tylko nie czuć bólu. Ale to nie jest transformacja, to chaos. Dlatego potrzebna jest odpowiedzialność etyczna wobec samego siebie. Kairos nie przychodzi codziennie. Gdy się pojawia, masz wybór: zignorować i pogrążyć się głębiej w stagnacji. Albo odpowiedzieć nie z pokorą, z uwagą, z odwagą. To wybór duchowy, bo prawdziwa odpowiedzialność to nie tylko co zrobię, ale czy zrobię to w zgodzie z tym, kim naprawdę jestem.
Nie chodzi o perfekcję, chodzi o uczciwość. Czy potrafisz stanąć w prawdzie przed sobą samym? Czy potrafisz powiedzieć tak chwili, która cię wzywa? To nie jest decyzja dla tłumu. To jest decyzja dla duszy. Przemiana wewnętrzna nigdy nie jest tylko prywatną sprawą. Choć droga przebudzenia bywa samotna, jej skutki sięgają daleko poza granice jednej osoby. Każdy akt autentyczności, każda decyzja podjęta w zgodzie z duszą promieniuje. Carl Jung głęboko wierzył, że indywidualna przemiana jednostki ma wpływ na całą zbiorowość, bo nieświadomość jednostki jest spleciona z tym, co nazywał nieświadomością zbiorową, wspólnym polem symboli, lęków, mitów i możliwości całej ludzkości. Gdy ty odzyskujesz kontakt ze sobą, coś w świecie się przesuwa. Twoje wybory stają się sygnałem, twoje słowa nasionami, które padają na glebę cudzych serc. Twoja obecność cichym zaproszeniem do odwagi dla innych. To dlatego Kairos, choć jest osobisty, ma też wymiar społeczny. Wielkie zmiany w historii często poprzedzane były przez niezauważalne decyzje ludzi, którzy po cichu weszli w swoją prawdę. Zerwanie z pracą, która już nie miała sensu. Powrót do pasji, której się wyrzekli. Wybaczenie. Zaczęcie od nowa. W czasach chaosu największym aktem rewolucji jest wewnętrzna spójność, bo świat nie potrzebuje więcej hałasu. Potrzebuje ludzi, którzy nie uciekają od siebie. Ludzi, którzy zamiast projektować swoje lęki na innych, przepracowują je w sobie. Ludzi, którzy zamiast głosić prawdy, ucieleśniają je. Dlatego twoja przemiana nie jest egoizmem. To czyn dla wspólnoty, dla przyszłych pokoleń, dla tych, którzy patrzą, nawet jeśli się nie odzywają. Dla świata, który czeka, aż więcej ludzi zacznie słyszeć i odpowiadać. Dusza nie rozwija się według kalendarza. Nie budzi się dlatego, że masz 40, 50 czy 60 lat. Ona porusza się w cyklach, czasem łagodnych jak wiosna, czasem gwałtownych jak burza. Ale każdy z nich ma sens. Każdy przynosi coś, co jest konieczne dla dalszego dojrzewania. Carl Jung opisywał życie jako proces indywiduacji, stopniowego stawania się sobą, ale nie w sensie szukania jednej stałej tożsamości. Wręcz przeciwnie. Jung wierzył, że człowiek autentyczny to człowiek dynamiczny, taki, który potrafi odpuścić to, kim był, by spotkać to, kim się staje. To oznacza, że twoja prawda z przeszłości nie musi już być aktualna. To, co działało przez 20 lat, może dziś cię ograniczać. To, co kiedyś dawało sens, może teraz przestać poruszać twoje serce. To nie jest porażka. To zaproszenie do nowego etapu. Niektóre momenty Kairos przychodzą cicho, jak delikatne przestawienie wewnętrznego kompasu.
Inne rozrywają stare struktury w jednej chwili, ale obie formy są potrzebne, obie są mądre i żadnej nie warto lekceważyć. Warto nauczyć się rozpoznawać cykle duszy. Czas zasiewu, gdy coś nowego kiełkuje w ciszy. Czas wzrostu, gdy masz energię, jasność, ruch. Czas zbiorów, gdy czujesz spełnienie i wdzięczność. I czas obumierania, który jest nie wygaszeniem życia, ale przygotowaniem na kolejne odrodzenie. Żyjemy w kulturze, która czci wieczny wzrost i aktywność, ale dusza zna rytmy natury, nie rynku. I jej mądrość mówi, to co się kończy, robi miejsce dla tego, co prawdziwe. Zamiast walczyć z cyklami, naucz się z nimi tańczyć, bo tylko w tańcu z czasem można naprawdę dojrzewać. Większość z nas żyje według zegarka. Godzina śniadania, spotkanie o 10:00. Terminy, kalendarze, plany na 5 lat do przodu. To jest czas Kronos, czas linearny, który płynie nieprzerwanie, niezależnie od tego, co czujesz. Czas zewnętrzny, ale dusza ma swój własny zegar. Czas, który nie zna minut, ale zna momenty. To jest Kairos, czas psychologiczny. Czas, w którym wydarza się to, co naprawdę istotne. Możesz żyć całe dekady w Kronosie i nie dotknąć ani jednej chwili prawdziwego Kairos. I możesz w jednej godzinie przeżyć coś, co odmieni cię na całe życie. Kairos to moment dojrzały. Nie dlatego, że wszystko masz przygotowane, ale dlatego, że coś w tobie się otworzyło. To chwila, w której przestajesz się spieszyć i zaczynasz słyszeć, w której nie pytasz, czy mam czas, tylko czy to jest mój czas? Carl Jung często podkreślał, że moment transformacji nie przychodzi wtedy, gdy jesteśmy gotowi w oczach świata, ale wtedy, gdy jesteśmy wewnętrznie nasyceni, zmęczeni, pęknięci. To nie Kronos mówi ci, że pora działać. To Kairos, cichy, ale nieomylny. Możesz to poczuć. Jak napięcie, które narasta w ciele, jak sen, który się powtarza, jak rozmowa, która zostaje z tobą na dłużej, choć trwała tylko chwilę. To są znaki, że czas psychologiczny dojrzał. Jak rozpoznać ten moment? Zatrzymaj się, zamknij oczy, oddychaj. Nie pytaj, co dalej, zapytaj, co teraz. Kairos nie potrzebuje planu, potrzebuje twojej obecności, bo czas zewnętrzny należy do świata, ale czas prawdziwej przemiany należy tylko do ciebie. Dusza nie mówi językiem literalnym, nie daje gotowych odpowiedzi, nie wyjaśnia wszystkiego w punktach. Ona mówi symbolami, obrazami, zdarzeniami, które poruszają coś głębokiego, choć wydają się nieistotne. Carl Jung nauczał, że umysł współczesny cierpi, bo zatracił zdolność do myślenia symbolicznego. Widzimy tylko to, co dosłowne, śnimy o śmierci i myślimy, że coś złego się stanie. Spotykamy tę samą osobę 3 razy w tygodniu i zrzucamy to na przypadek.
Czujemy nagłą fascynację jakimś zwierzęciem, kolorem, motywem i ignorujemy to jako dziwactwo. Ale dla nieświadomości nic nie jest przypadkowe. Symbol to nie metafora. To żywa brama do tego, co większe niż rozum. To sposób, w jaki dusza pokazuje nam, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy. By zrozumieć symbole, Jung opracował metodę, którą nazwał amplifikacją. To proces pogłębiania znaczenia snu, obrazu, wydarzenia przez skojarzenia, mity, archetypy, kulturę, a przede wszystkim własne przeżycie. Na przykład śni ci się wąż. Nie pytasz tylko, czego się boję. Pytasz, co znaczył wąż w mitologii, w Biblii, w moim dzieciństwie? Czy ten wąż mnie atakował, czy prowadził? I najważniejsze, jak ja to czułem? To połączenie wiedzy, intuicji i emocji tworzy prawdziwe zrozumienie. Bo symbol nie chce być wyjaśniony, chce być doświadczony. Nie chodzi o to, by powiedzieć, ten sen znaczy to. Chodzi o to, by zapytać, jak ten symbol mnie przemienia. W świecie pełnym informacji symbol przypomina, mądrość nie pochodzi z faktów, pochodzi z głębi, z tego, co porusza, dotyka, zostaje. Naucz się patrzeć symbolicznie, a zaczniesz widzieć, że Wszechświat od zawsze mówił do ciebie, tylko czekał, aż nauczysz się jego języka. Nie przyszedłeś na świat, by dopasować się. Nie urodziłeś się po to, by być kopią czyjegoś życia. Twoja droga, choć może przypominać inne, jest absolutnie niepowtarzalna. I właśnie na tym polega proces indywiduacji, centralna idea w psychologii Junga. Indywiduacja to nie egoizm, to powrót do siebie samego. Nie po to, by się odgrodzić, ale by być w świecie autentycznie. To powolne, czasem bolesne, ale piękne zszywanie świadomości z nieświadomością. To uznanie cienia, przeżycie bólu, spotkanie z wewnętrznym dzieckiem, odkrycie duchowej tożsamości i danie temu wszystkiemu formy w codziennym życiu. Nie chodzi tu o perfekcję. Nie chodzi o ukończenie siebie. Chodzi o bycie w relacji z tym, kim jesteś, stale, uważnie, z pokorą. Świadoma indywiduacja to akt twórczy. To życie, w którym decyzje nie wynikają już tylko z lęku, obowiązku czy oczekiwań innych, ale z głębokiego kontaktu z wewnętrzną prawdą. To życie, w którym pytasz nie, czy to się opłaca, ale czy to mnie wyraża? W tym procesie ogromną rolę odgrywają trzy siły. Wiedza, zrozumienie siebie, archetypów, mechanizmów duszy. Intuicja, cichy głos, który wie, zanim rozum zrozumie. Zaufanie, zdolność do pójścia drogą nawet gdy nie widzisz jeszcze celu. Indywiduacja nie oddziela cię od świata, ona zakorzenia cię głębiej w życiu. Dzięki niej nie jesteś już tylko reakcją na okoliczności, ale świadomym uczestnikiem swojej drogi. To jest miejsce, do którego prowadziły wszystkie znaki. Nie do kogoś nowego, ale do tego, kim naprawdę jesteś od zawsze.
W głębi duszy każdy człowiek tęskni za czymś większym niż on sam. Nie za sukcesem, nie za spokojem, ale za połączeniem. Z czymś, co przekracza logikę, a jednocześnie jest bardziej realne niż wszystko inne. Carl Jung pisał, że człowiek spełniony to ten, kto połączył to, co ziemskie, z tym, co duchowe. To nie znaczy odrzucić świat, to znaczy go przeniknąć obecnością. Zjednoczyć przeciwieństwa, rozum i serce, instynkt i intuicję, cień i światło. Każdy kairos, każda chwila prawdziwej transformacji jest właśnie tym, mostem. Nie tylko między jedną wersją ciebie a drugą, ale między tym, co ludzkie, a tym, co boskie. Gdy odpowiadasz na wołanie duszy, nie tylko zmieniasz swoje życie, stajesz się kanałem. Twoje decyzje, twoje relacje, twoje słowa zaczynają niosą znaczenie, które sięga dalej niż ty sam. Nie musisz być duchowym nauczycielem. Wystarczy, że żyjesz w prawdzie, bo każda osoba, która żyje w zgodzie ze sobą, uzdrawia fragment świata. W tym sensie twoja historia jest święta, twoje cierpienie miało sens, twoje znaki były rzeczywiste i twoje odpowiedzi mają wpływ. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Wszechświat mówi do ciebie cały czas, przez sny, przez ludzi, przez synchroniczności, przez wewnętrzne przeczucia. Pytanie brzmi nie, czy on mówi. Pytanie brzmi, czy uczysz się słuchać? I jeśli odpowiedź brzmi tak, to już jesteś na moście. Już jesteś częścią większego porządku, już niesiesz światło, nie z daleka, ale z wnętrza siebie.